Dobry wieczór Państwu, witamy po bardzo mroźnym, ale zakończonym zwycięstwem meczu, zwycięstwem Rakowa Częstochowa 1-0. Meldujemy się w ćwierćfinale Fortuna Pucharu Polski. Jest z nami trener drużyny gości, pan Jacek Zieliński. Panie trenerze, poprosimy o pomeczową opinię, później przejdziemy do pytań z sali.
Dobry wieczór. No w pucharze tak jest, że liczy efekt końcowy, czyli awans. Ten awans ma Raków, gratuluję drużynie Rakowa, natomiast my uważam, zaprezentowaliśmy się długimi momentami z dobrej strony. No. Czegoś nam brakło oczywiście, brakło nam trochę spokoju pod bramką Rakowa, bo mieliśmy takich parę sytuacji, może nie tyle klarownych, co czasami niespodziewanych, ale je trzeba będzie wykorzystywać, chcąc wygrać na Rakowie. Chcieliśmy tu wygrać. No niestety nie udało się. Puchar mamy z głowy, teraz przed nami w sobotę bardzo ważny mecz ze Stalą i na tym trzeba się będzie skupić. Także jeszcze raz gratuluję drużynie Rakowa, a my musimy się szybko zregenerować do soboty.
Dziękuję trenerze. Poprosimy o pytania, jeżeli takie są. Należy podnieść rękę w górę. Mikrofon jest na sali. Nikt się nie zgłasza. Temat wyczerpany dość szybko, także dziękujemy. Za chwilę część druga konferencji.
Dziękuję bardzo, dobranoc.
I zaczynamy część drugą konferencji prasowej. Jest z nami trener zwycięskiej drużyny Dawid Szwarga. Panie trenerze, poprosimy o komentarz do tego spotkania. Później, jeżeli będą pytania, to przejdziemy do pytań.
Gratulacje dla drużyny za zwycięstwo, za zaangażowanie, walkę i cechy wolicjonalne, które dzisiaj w związku z pogodą i warunkami, jakie panowały na boisku, były bardzo, bardzo istotne. Ja zawsze w pierwszej kolejności chcę mówić o piłce nożnej i o aspektach piłkarskich, natomiast ten okres, w który wchodzimy, grania w takich warunkach również wiąże się z właśnie tymi cechami wolicjonalnymi, które muszą być na bardzo wysokim poziomie, aby zachować czyste konto <clears throat> bądź strzelić bramkę. Pierwsza połowa uważam, że dobra w naszym wykonaniu. Kontrolowaliśmy spotkanie, stworzyliśmy dwie, trzy takie dobre sytuacje. Jedną z nich mogliśmy zakończyć bramką. Druga część gry to już nie jest aż tak nasz wysoki poziom jak w pierwszej części tego spotkania. Co nie zmienia faktu, że przy bramce na 1-0 i kilku fazach przejściowych, które wykreowaliśmy po strzeleniu bramki, powinniśmy po prostu tą dogrywkę zamknąć wcześniej bramką, drugą bramką i już zarządzając dobrze meczem dokończyć spotkanie. Najważniejsze, że jesteśmy w kolejnej rundzie. Rozgrywki Pucharu Polski są dla nas bardzo istotne i cieszymy się, że awansowaliśmy do kolejnej rundy. Przed nami teraz bardzo ważne kilka dni, regeneracja, praca, mocna praca z zawodnikami, którzy mają kontuzje bądź jakieś mikrourazy, powrót do zdrowia zawodników, którzy są chorzy i zaczynamy ostatni etap tej rundy. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Na pewno mamy jakieś pytania do trenera Dawida Szwargi, więc poprosimy o podniesienie ręki w górę. Przemysław Pindor.
Dobry wieczór, panie trenerze, Przemysław Pindor, Gazeta Częstochowska. Ja chciałem się zapytać pana trenera, czy nie żałuje pan tego ekstra time'u, tego dodatkowego grania dzisiaj 30-minutowego w kontekście tego najbliższego meczu z Jagiellonią Białystok? Dziękuję.
Oczywiście, że lepiej zamknąć taki mecz w 90 minutach, jeżeli jest na to szansa. Natomiast najważniejszy jest awans. Nawet jeżeli zagraliśmy te 30 minut więcej, to zwycięstwo, jestem pewien, że pomoże zawodnikom w optymalnej regeneracji. Po meczu z ŁKS-em Łódź też graliśmy 30 minut więcej i nie wpłynęło to na nasze przygotowanie fizyczne do kolejnego spotkania, więc wierzę, że tak samo będzie również teraz.
I poprosimy o kolejne pytania, jeżeli takie są. Kamil Bednarski.
Dobry wieczór, panie trenerze. Dzisiaj przedwcześnie zszedł Ben Lederman i Fran Tudor, który dograł pierwszą połowę. Jakie są wstępne prognozy? Dziękuję.
Fran Tudor, uderzenie w okolice oka. Wydaje mi się, że to nie będzie nic poważnego. Mam taką nadzieję. Ben Lederman wydaje mi się, że dużo gorzej. Najprawdopodobniej uraz barku, który zobaczymy, czy go wykluczy z ostatnich meczów. Natomiast większą wiedzę będziemy mieć po jutrzejszych badaniach.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Już nie widzę. Dziękujemy za dziś. Zapraszamy na kolejne mecze, na kolejne konferencje. Do zobaczenia.
Dziękuję.